To jest, jak on się nazywa? Piłsudski?
No, Józek.
Józek!
Józek.
Dobry, dobry.
Dobry był.
Taka uliczka jak w angielskim kryminale z tym z Watsonem i Sherlockiem Holmesem.
No, stare to takie między kamieniczkami były wąskie ulice kiedyś.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dobry.
Chcieliśmy na wieżę widokową.
Po czym sponsorem jest pan.
Na samej górze nie byłem.
Musi pan zobaczyć, jak się Nysa zmienia.
Ja byłem ostatnio, jak budowali tutaj to.
<laughs> Wiem.
Raz w miesiącu trzeba wjechać i zobaczyć, co się dobudowało.
Strasznie zmienia się, wiem. Wystarczy wyjechać trochę za miasto, nie można poznać.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak się zmieni.
Trzynastka.
13.
Bawcie się dobrze.
Dziękujemy. Lusterko zawsze w windzie jest.
Można się zobaczyć, czy jest pięknym i młodym, no.
Czy tylko pięknym?
Czy tylko pięknym. O, już się zaczynają widoki.
Tak.
Smoki.
No. Tu będą widoki, o.
Panorama.
Tak? Patrz, o ile jest niższa ta wieża czerwona.
Tam jest.
Od tej, ta jest wyższa. To jest chyba najwyższa w Nysie.
A, ta jest, no, tam jest, to jest
Tak?
Chyba tak.
No to jest
Popatrzcie, stamtąd, gdzie ta wieża ci.
No i tam u góry są lepsze.
Taka klima bycza tutaj jest. Patrz, jaki tarasik fajny. Widzisz? Tutaj.
Aha, o kurczę.
Super. Znowu tego nie widać.
To jeszcze nieskończony dach, widzisz? Popatrz, jeszcze nie skończyli.
No, no, no. No robią, tamten też będzie robiony pewnie. O, a patrz tutaj co budują.
To będą budynki. A tam jest dalej szkoła muzyczna, a przed wojną tam była fabryka karabinów. <laughs>
No, no.
Znajdę pan.
I co? I to by było na tyle z dzisiejszych przejażdżek windą. I to by było na tyle z dzisiejszych widoków. Ale byliśmy i co? I tam na jednej wieży, na drugiej wieży.
No.
Na wieży ciśnień i na ratuszu. A następnym razem pojedziemy do Dmuchowa, na zamek, na wieżę.
A to już kiedyś idzie już.
A będzie cieplej, trochę wiatry są. A ja jestem przeziębiony trochę. Piłsudski, Józek.
Taka szansa.
<laughs> I to by było na tyle, a wy trzymajcie się, do zobaczyska.
Szansa, no.
Hej! No piki stoją.